Czy mogłabym prosić pana o to, żeby powiedział pan, jaka pańska rola jest w rzeczywistości, a czego na wyrost może, a może nie na wyrost, my wszyscy oczekujemy.
No na pewno w pierwszej kolejności ruch okrężny, który w Polsce jest wielorako rozumiany. Skrzyżowanie o ruchu okrężnym, zasady używania kierunkowskazów, bardzo ważne dla płynności ruchu, dla wzajemnego zrozumienia pomiędzy kierującymi. No i wyjazd ze skrzyżowania o ruchu okrężnym, czy zawsze z prawego pasa, czy jednak można ewentualnie pod pewnymi warunkami wyjeżdżać z pasa lewego, z czym się nie zgadzam oczywiście, z wyjątkiem rond, głównie rond turbinowych, które są do tego wyjazdu tym pasem, którym się wjechało, przygotowane.
Większości kierowców rondo kojarzy się z takim oto znakiem, ustawionym na wszystkich drogach dojazdowych do obiektu. W większości przypadków z dodanym od góry znakiem ustąp pierwszeństwa. Na tak zorganizowanym obiekcie droga od wlotu biegnie okrężnie wokół centralnej wyspy, aby połączyć się sama z sobą. I właśnie to połączenie w polskim prawie drogowym nosi nazwę skrzyżowania o ruchu okrężnym. Nie cały obiekt, a połączenie drogi samej z sobą. A teraz kolejne rondo, a raczej to samo, tylko zupełnie inaczej zorganizowane. Tym razem nie okrężnie, lub jak kto woli klasycznie, a kierunkowo. Widzimy strzałki kierunkowe i zupełnie inaczej rozrysowane pasy ruchu. Nie ma też znaków nakazujących ruch okrężny, ale za to są umieszczone na wyspie znaki nakazu jazdy z ich prawej strony. Taka organizacja ruchu powoduje, że droga biegnie na wprost do przeciwległego drugiego wylotu.